Witajcie, moi drodzy. Witam Was serdecznie w rytuale miłosnym, który ma za zadanie przyciągnąć Waszego wymarzonego, konkretnego mężczyznę. Zatrzymaj się teraz, w tym momencie. Zamknij oczy. Weź głęboki, spokojny oddech i pozwól, aby świat na chwilę ucichł. Ten rytuał jest przestrzenią tylko dla Ciebie, bez oczekiwań, bez napięcia, bez potrzeby kontroli. To zaproszenie miłości, która rodzi się z harmonii, a nie z braku. Poczuj, jak Twoje ciało się rozluźnia, jak ramiona opadają, a serce zaczyna bić troszeczkę wolniej, spokojniej, ale i głębiej. Wokół Ciebie pojawia się miękkie, ciepłe światło, różowo-złote, pulsujące delikatnie w rytmie Twojego oddechu. To energia Twojej kobiecości, Twojej naturalnej mocy, Twojej zmysłowości. Nie tej wymuszonej, lecz tej prawdziwej, płynącej z wnętrza, cichej i magnetycznej. W tym świetle przypomnij sobie, kim jesteś. Jesteś kobietą, która kocha i potrafi być kochana. Jesteś obecnością, obok której chce się zostać. Nie musisz nikogo przekonywać ani zabiegać o uwagę. Twoja energia mówi sama za siebie. Twoje serce jest otwarte, a jednocześnie bezpieczne. To właśnie ta równowaga przyciągnie mężczyznę, o którym tak bardzo marzysz. Teraz pozwól, aby w Twojej świadomości pojawił się obraz tego konkretnego mężczyzny. Bez napięcia, bez scenariuszy, po prostu jego obecność. Wypowiedz w myślach jego imię i poczuj, jak dźwięk tego imienia miękko rozchodzi się w Twoim sercu. Między Wami zaczyna tworzyć się subtelna nić, niewidzialna, ale wyczuwalna. To nić rozpoznania. On zaczyna czuć Cię coraz wyraźniej. W chwilach ciszy, w momentach zadumy, w snach, które wracają do niego nocami. Pozwól, aby w tym rytuale obudziła się namiętność, ale taka, która płynie naturalnie i bez presji. Poczuj ją w brzuchu, w biodrach oraz w Twoim oddechu. To ciepło, które nie parzy, lecz zaprasza. Twoja sensualność nie krzyczy, ona przyciąga. Jest w Twoim spojrzeniu, w Twoim głosie, w sposobie, w jaki jesteś obecna tu i teraz. On ją wyczuwa, bo jest autentyczna, bo jest spójna z Twoim sercem. Teraz pozwól sobie na intencję. Niech będzie czysta, spokojna i pełna zaufania. Wypowiedz ją w myślach lub szeptem.
Przyciągam do mojego życia mężczyznę, który rozpoznaje mnie sercem. Mężczyzna, który wraca lub przychodzi, bo jego dusza zapamiętuje moją energię. Przyciągam miłość opartą na namiętności, czułości i wzajemnym wyborze. Przyciągam relację, w której jestem pragniona, szanowana i kochana. Poczuj, jak ta intencja zapada głęboko w Twoim wnętrzu, jak ziarno zasadzone w żyznej ziemi. Nie musisz go podlewać lękiem ani wątpliwościami. Wystarczy wdzięczność. Poczuj ją teraz, jakby to już się działo, jakby jego obecność była już blisko. Uśmiechnij się lekko, pozwól sercu się rozgrzać. Poczuj, jak Twoje ciało mięknie, jak zapadasz głęboko w swoim wnętrzu. Ramiona opadają, szczęka się rozluźnia, serce bije spokojniej, ale głębiej. Wokół Ciebie pojawia się znów delikatne światło. Różowo-złote, ciepłe, pulsujące łagodnie w rytmie Twojego oddechu. To jest Twoja obudzona kobiecość, mądra, sensualna i pewna siebie. Nie potrzebuje uwagi, bo sama jest najwyższą obecnością. I nie potrzebuje potwierdzeń, bo zna doskonale swoją wartość. Z tym światłem przypomnij sobie, kim jesteś. Jesteś kobietą, która potrafi kochać bez zatracania siebie. Jesteś kobietą, obok której chce się zostać, bo Twoja energia jest domem i przygodą jednocześnie. Jesteś spokojem i ogniem, czułością i pasją. Twoje serce jest otwarte, a granice jasne. I właśnie ta harmonia przyciągnie go najbardziej. Pozwól znów, aby w Twojej świadomości pojawił się obraz tego konkretnego mężczyzny. Bez napięcia i bez prób kontrolowania. Po prostu jego obecność, jak wspomnienie ciepła na skórze. Wypowiedz w myślach jego imię, powoli i z miękkością. Poczuj, jak dźwięk tego imienia osiada w Twoim sercu i rozchodzi się po całym ciele. Między Wami jest nić, subtelna, magnetyczna i prawdziwa. To nić rozpoznania dusz. Ona nie wiąże i nie ciągnie, ani do niczego nie zmusza. Ona przypomina, że jesteście jednością. Zauważ, jak ta nić delikatnie drga. To znak, że energia zaczyna pracować. On zaczyna czuć Cię wyraźniej, w momentach ciszy, w nagłych przebłyskach myśli, w snach, które przychodzą do niego. Twoja obecność staje się dla niego znajoma, kojąca i pociągająca jednocześnie. Nie musi wiedzieć dlaczego. Serce rozumie szybciej niż umysł.
Pozwól znów obudzić się energii namiętności, tej prawdziwej, zakorzenionej w sercu. Poczuj ją w biodrach, w klatce piersiowej, w ciepłym oddechu. To nie jest pośpiech, to powolne rozpalanie ognia. Twoja sensualność jest naturalna, płynna, obecna w sposobie, w jakim oddychasz, w tym, jak czujesz własne ciało. Ona nie krzyczy, ona zaprasza i to zaproszenie jest nie do odparcia, bo jest szczere. Poczuj, jak w tym rytuale spotykają się trzy energie: miłość, namiętność i spokój jednocześnie. Miłość, bo serce wybiera. Pasja, bo ciało pamięta. Spokój, bo dusza ufa. Kiedy te trzy energie są razem, przyciąganie tego mężczyzny staje się naturalne, bezwysiłkowe, bez lęku. Teraz wypowiedz intencję. Niech będzie jasna, ciepła i pełna zaufania. Możesz ją powiedzieć szeptem lub w myślach. Przyciągam do mojego życia konkretnego mężczyznę, który rozpoznaje mnie sercem i ciałem. Mężczyznę, który wraca do mnie, bo jego dusza zna moją energię. Imię tego mężczyzny to... I tu podajesz jego imię. Przyciągam miłość tego mężczyzny opartą na wzajemnym wyborze, namiętności, czułości i szacunku. Przyciągam relację z tym konkretnym mężczyzną, w której ja jestem widziana, upragniona i kochana. Dokładnie taka, jaka jestem w tej chwili. Poczuj, jak te słowa zapadają w ciebie, jak ziarno w żyzną ziemię. Nie popychaj go i nie sprawdzaj na siłę, tylko zaufaj procesowi. Energia już pracuje, w ciszy, w synchronicznościach, w drobnych znakach, które zaczną się wkrótce pojawiać. Twoim zadaniem nie jest kontrola, Twoim zadaniem jest przyjmowanie. Teraz wypełnij serce wdzięcznością, taką jakby to już się wydarzało. Uśmiechnij się delikatnie, poczuj ciepło w klatce piersiowej. To sygnał, że jesteś w zgodzie z intencją. Pozwól tej wdzięczności rozlać się po całym ciele i wyjść poza ciebie, jak miękka fala. Poczuj, jak twoje ciało staje się bezpieczne. Jak napięcie, które nosiłaś, zaczyna się rozpuszczać. Ramiona luźno opadają, brzuch mięknie, serce przestaje się bronić. Ten rytuał nie jest zaklęciem zrodzonym z lęku ani z tęsknoty. To akt miłości do samej siebie, która odzwierciedli się jako miłość tego konkretnego mężczyzny w stosunku do ciebie.
Wokół Ciebie zaczyna znów formować się światło. Nie ostre i nie rażące, miękkie, cieplutkie światło, delikatnie pulsujące. Ma kolor różowego złota jak świt, który zapowiada coś pięknego, ale jeszcze nie odsłania wszystkiego naraz. To światło to Twoja energia, kobieca, magnetyczna, spokojna. Energia, która nie goni i nie prosi. Ona przyciąga, bo jest w zgodzie ze sobą. Poczuj, jak to światło otula znów Twoje ciało. Najpierw stopy, na znak stabilności. Potem biodra, na znak sensualności. Brzuch jako znak uspokojonych emocji. Serce jako znak głębokiej miłości. Gardło jako znak otwartej komunikacji i czoło jako znak otwartej intuicji. Każda część Ciebie jest widziana i akceptowana. Nie musisz być inna, nie musisz się poprawiać. Jesteś wystarczająca, dokładnie taka, jaka jesteś teraz. Teraz przypomnij sobie, kim jesteś jako kobieta. Jesteś tą, która potrafi kochać głęboko, ale nie traci jednocześnie siebie. Jesteś tą, która czuje namiętność, ale zna swoją wartość. Jesteś spokojem, który koi i ogniem, który rozpala jak nikt inny. Twoja obecność jest domem, ale też przygodą. I właśnie ta równowaga sprawia, że miłość rozpoznaje w tobie swoje miejsce. Pozwól teraz, aby w Twojej świadomości pojawił się obraz tego konkretnego mężczyzny. Po prostu jego energia. Wypowiedz w myślach jego imię. Niech to imię zabrzmi jak szept serca, nie jak wołanie. Poczuj, jak to imię rezonuje w tobie, w klatce piersiowej, w brzuchu, w biodrach i w oddechu. Między wami zaczyna tworzyć się subtelna nić połączenia, cicha i magnetyczna. To nić rozpoznania waszych dusz, ale nie przywiązania. Ona nie wiąże i do niczego nie zmusza. Ona przypomina waszym duszom to, co już doskonale znają. Ta nić drga lekko, jakby odpowiadała na twoją obecność. To znak, że energia zaczyna płynąć. On zaczyna cię czuć. Może nie od razu świadomie. Najpierw jako myśl, która wraca, jako wspomnienie, które pojawia się bez powodu, jako sen, który zostaje w nim po przebudzeniu. Twoja energia staje się dla niego znajoma, bezpieczna i pociągająca. Nie dlatego, że coś robisz, ale dlatego, że jesteś w swojej prawdzie.
Teraz pozwól, aby obudziła się w tobie namiętność. Nie ta gwałtowna i chaotyczna, lecz głęboka, powolna, płynąca z ciała. Poczuj ją w biodrach, w kręgosłupie, w ciepłym oddechu. Twoja sensualność nie musi być pokazana. Ona jest wyczuwalna. Jest w sposobie, w jaki oddychasz, w tym, jak czujesz swoje ciało, w tym, że jesteś obecna. Twoja energia miłości, pasji i sensualności zaczyna się rozszerzać, delikatnie i naturalnie, jak zapach, który przyciąga, zanim ktokolwiek go nazwie. On reaguje na nią, bo jesteś prawdziwa, bo nie pochodzi to z braku, lecz z pełni Twojej kobiecości. Teraz wypowiedz jeszcze raz intencję, powoli, świadomie i z serca. Przyciągam do mojego życia tego konkretnego mężczyznę o imieniu, który rozpoznaje mnie sercem, ciałem i duszą. Przyciągam miłość opartą na wzajemnym wyborze, namiętności, czułości i szacunku. Przyciągam relację, w której jestem widziana, pragniona i kochana. Pozwalam, aby ten mężczyzna wrócił lub przyszedł do mojego życia w idealnym czasie i w najczystszej intencji. Poczuj, jak te słowa zapadają w ciebie jak ziarno w ziemię. Nie sprawdzaj tego, po prostu zaufaj. Energia już została wysłana. Ona pracuje w ciszy, w synchronicznościach, w małych znakach, które zaczną się pojawiać. Na koniec wypełnij swoje serce wdzięcznością, taką jakby to już się wydarzyło. Uśmiechnij się lekko, oddychaj i pozwól sobie przyjmować. Bo jesteś miłością w energii ruchu. Jesteś spokojem, który przyciąga. Jesteś ogniem, który rozpala. Jesteś kobietą, do której on zostaje przyciągnięty naturalnie, świadomie i z całej mocy serca. Na koniec tego rytuału oddaj wszystko zaufaniu. Miłość wie, jaką drogą przyjść. Energia, którą wysłałaś, już pracuje. Cichutko, ale bardzo skutecznie. Ty nie musisz nic robić. Masz tylko być w swojej prawdzie, w swojej zmysłowości i w swojej mocy.